W kolejnym odcinku z rozwalania telefonu. W dalszym odcinku rozwalimy sobie telefon o wiele więcej. Do tego będzie nam potrzebny nawet młotek. I następny odcinek będzie to już całkiem. Pierwsze, co dzisiaj zrobimy, to... No właśnie. Test wytrzymałości, ile by taki telefon wytrzymał nam. Czyli może odłączymy lepiej mikrofon. Czy nie trzeba? Nie wiem, ściszam, wyciszam. Chyba je. Dobra, nie trzeba. Więc zobaczymy sobie test wytrzymałości. Ale to zaraz. Dlaczego? Ponieważ pasowałoby ten młotek jakoś dzisiaj użyć. I na pewno użyjemy. Popatrzcie. Tu leży telefon. Nasz telefon będzie leżał. Szczęśliwy telefon. A my w niego huki są i wszystko naprawdę się rozwala. Nie chcę tutaj, bo tu mój telefon leży, ten prawdziwy telefon, co używam. I on będzie się kamera trzęsła. No popatrzcie, widzicie? A nie chcę, żeby tak się działo, bo to nie jest fajne oglądać, jak się kamera trzęsie, więc no ściągnę tę ochronkę, bo... A, takie coś założę. Dobra, się rozumiem. Nieważne. Aha, miałem zrobić też wytrzymałości, więc robię. Spada nam z wysokości, uwaga! Z większej wysokości i z mocnej wysokości. A to, jeżeli kilka ludzi nam nadepnie telefon, tam spali nam się na rynku taki telefon, jest szansa, że kilka ludzi nam go rozbije może, a może go nam nie rozbije, no nie wiem. Takie duże ludzie to chyba będą chodziły, bo nie ma szans, żeby tu dzieci tak rozbili tak mocno. No idą sobie ludzie, rozbijają ten telefon i idą dalej. Oni się nie martwią, nic nie czują pod nogami. A na pewno już nie tak zniszczony telefon. Na pewno nie martwią się, co to będzie. Na pewno już nie chcą rozbić klapki. I na pewno później właściciel tego telefonu na pewno będzie go używał normalnie, nic tam nie będzie się bał. Będzie sobie miał bez klawiaturki, będzie wiedział, gdzie są litereczki tutaj. Szybka, bez szybki mu wystarczy, najwyżej będzie się tylko udawał, że ma telefon, no. Myślę, że to powinno wystarczyć właścicielowi. Nie wiem, <laughs> jak wy myślicie, ale powinno to wystarczyć, nie? No dobra. A na pewno już taki telefon by mu wystarczył, co nie? No nie wiem, chcielibyście mi taki... O, dla waszej pewności, no to zrobię wam, o. To poleciała część. O, taki telefon to by każdy chciał mieć, nie no. Taki telefon to 3000 normalnie. Popatrzcie, no.
Super, super się dzieje. O, fajna szybka. Słabe te szybki są. Naprawdę słabe. Z tej strony się je ten. No ale nie zadowala mnie to jeszcze. Co się działo, można je wywalić. Taką szybkę i uwaga. Fajne obramowanie telefonu było jak coś, ale to było. Kładziemy sobie części z naszego telefonu. I oczywiście jakby nigdy nic, rozwalamy dalej. Aha, pokażę wam, gdzie jesteśmy, jeżeli chcecie wiedzieć. Nie wiem, tył jest splaszczony, jakby słonie potem przyszły. O, głośniczek. Może za bardzo hałas jest, więc na chwilę ściszę mikrofon, uwaga. Na pewno coś dało ściszenie mikrofonu na chwilę. No ale... O Boże. Gdy podniosłem tak telefon, było coś takiego. Fiu, a reszta została. No popatrzcie tylko. Klapeczka przyda się do naszego, do jakiegoś tam iPhone'a może z tyłu gdzieś tam przylepimy. Gdzieś tam się powinna przydać dalsza część. Ta szybka to zakleimy, jak się gdzieś iPhone gdzieś o tak. Zakleimy sobie iPhone'a normalnie. A to, no to jakieś części od... się rozleciało. Kurde, to na złom pójdzie. Kilka ważnych, te 0,1 grama. Jakiś plastik do aparatu i tam dalej. Aparat to, o, normalnie biorę palcem. No, słaby telefon, no, bo myślę, że jest szansa, że spadnie na niego gdzieś 30 razy młotek, przejdzie po nim 40 ludzi. Myślę, że jest taka szansa, myślę, że jest. No, wszystko jest możliwe w sumie. No dobra, więc <laughs> co dalej bym chciał z tym zrobić? To nie jest jeszcze koniec, tak do końca, chociaż minęło już 5 minut, tak, tamten odcinek. Jeszcze